Szybki jak błyskawistra i ostry jak Dragonite. Czyli taki oto szybki opening Dragonite'a V. Go! Lecim z tematem. Ja biorę na dużą kamerę i pokazuję wam. Tu coś jest w tym boksie. Napisane jest, co jest w tym boksie, nie? I tu zwykle youtubersi pokazują, patrzcie. Tu są takie rzeczy w boksie. I czytają, że tam jest coś tam w boksie. Ja mam lepszy, wymyśliłem lepsze, tańsze, alternatywne rozwiązanie, jak sprawdzić, co jest w boksie. Otóż, robicie, moi drodzy, tak. Tak, o. Tak, o. I tu. I tu, o, tak. Tak, o. To bym wy... Upuszczacie telefon, którym mieliście nagrywać, który dopiero wrócił z gwarancji. Tak, o. To jest skomplikowany proces, to nie jest dla wszystkich, ja rozumiem. Puszczacie to do góry nogami teraz. Do góry nogyma. Teraz ustawiacie tak, żeby się znowu trzymało, bo to jest oczywiście problem. Wyciągacie sobie promkę. Promkę, która wygląda tak. Promkę. Łapiecie tę promkę, wkładacie w koszulkę i to już jest proces rozpoczęty sprawdzania, co jest w środku tego boksa. Tu o, tak wygląda Dragonite. Dragonite V. Proszę bardzo, tak wygląda duży Dragonite dla niedowidzących. Pokemony myślą o każdej grupie odbiorczej. Proszę bardzo, a tak wyglądają boostery. Dlaczego jest jeden tylko z Evolvinga? To jest zbrodnia i kalumnia, ale zacznę tak, od Rebela. Bo będę rebelem. Jak wspomniałem, to jest szybki opening, także mam nadzieję, że zejdzie mniej niż 6 minut. Cyk. Bez spoilerów, go. Go. Bang. Darumaka. Komu? Komu? Komu powiesz mi Darumaka? Najgorszy żart w historii tego, nie wiem czego. To jest bardzo zły żart, umówmy się. Haterna, Scyther, Nosepass, Wingull, Energia, Judgebug, Shuckle, Nugget, Galarian Mr. Mime i nic. Magmortar, nie holo. Go. Tu jest Vivid Voltage. No to tu pewnie małpa znowu. Klasycznie, tak? Bo to w Vividzie były te małpy, nie? Cały czas gadam o tych małpach, a tak naprawdę nie pamiętam, z jakiego one były setu. Przeznaczone małpy. 4 za 2, cyk, go. Riolu, Eevee, Seedot, Electrike, Clefairy, Energia, Zebstrika, Excadrill, Nuzleaf, Zygarde i Gaibodoj.
Nie mam bardzo wiele pozytywnych informacji do powiedzenia. Przerwijmy tą klątwę, przerwijmy passę złych openingów, jak Lewandowski się, przełammy się. Nie wiem, czy się lewy przełamał. Koffing, jak Świderski z Albanią. Strzelmy coś. Kupfu. To jest w ogóle nazwa doktor. O, pani doktor, dobrze. Silio, Peonia, Galarian Runerigus. I ta dziwna czcionka taka pogrubiona jakby. I Spiri, to, no to z Evolvinga oczywiście najlepszy drop. Jak nie będzie nawet holo jednego. Znowu opuszczamy telefon. Jak nie będzie nawet holo jednego, to się załamie. Holo, jedno holo. Krótki film. Będę musiał się długo cieszyć z tego holo, jak trafię. 4 za 2. Lotad. Sable Ea. Teddy Ursa. Marepe. Zorua. Energia. Shopping Center. To jest galeryjka. Lantern. Ursaring. Salamence. Proszę, cokolwiek, proszę, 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 proszę. Teraz przez następną minutę będziemy... Nie, żartuję. Nic się nie trafiło z tego boksa. Jezus Maria. Promki kupujcie na sztuki. Nie kupujcie tego boksa. Tu się nic nie trafia. Salamance jakieś. Ładnie. Ładnie. To wygląda jak człowieczek taki, ale to nie jest człowiek. Dobra. Gadam głupoty, żeby przedłużyć niby. Nie ma nic w tym boksie. Nie kupujcie kart Pokemon nigdy. Nie otwierajcie ich. I tyle. Mimo że robią karty dla... albo dla wielkoludów, albo dla niedowidzących. Dobra, nie będę gadał głupot. Mówiłem już to pewnie, nie? Ale gadam głupoty. Trzymajcie się, ludzie, nie puszczajcie się i wszystkiego dobrego.